Bardzo mi się to spodobało miejsce. W momencie, kiedy tutaj przyjechałem, przyjechałem akurat na pętlę tutaj tramwajową, bo na początku byłem motorniczym w M P K, więc przyjechałem jako pierwszym kursem od baru Barbara tutaj na pętlę. No i zobaczyłem Dozamel, mówię, kurde, ale fajnie byłoby tutaj pracować. Żona, na pewno żona, ale, ale Dozamel bardzo wielki szacunek. Ja zresztą powtarzam jej cały czas, że mówię, Krysiu, no ja nie mogę, no ja muszę tam pojechać, bo ja muszę tam chociaż być na chwilkę, no żeby zobaczyć, co tam się dzieje, no przejść tutaj, żyć tym, tym, tym powietrzem tutaj, no. Chcę nieraz pomóc ludziom, może nie, nie sobie, ale ludziom bardziej, bo, bo tutaj no to sobie to może tylko dlatego, że mm, tak jak teraz mam, no to, że mnie tak bardziej znają. Czyli, no bo jestem przewodniczącym, czyli no taka fajna, fajna funkcja, która no tak by troszeczkę powiedzmy, no jestem większy. Co mnie niesie, tak, dokładnie, nie? Mam fajne, fajnych ludzi, którzy z którymi współpracuję, czyli ze swoim, swoją komisją zakładową. To są wspaniali ludzie, którzy bardzo dużo mi pomagają, więc y, to też przy okazji, no tak to się wszystko razem klei. No ludzie, którzy są tam w związkach też mi, y, no nie, nie robią jakichś górek, o co poproszą, staram się też coś załatwić, podejść. Nie mówię, że wszystko się załatwi, ale dużo rzeczy się załatwia, nie? Wie pan co, no najlepiej to teraz, no to wiadomo, że odpoczywać. No kiedyś byłem troszeczkę bardziej aktywny, teraz, że to jestem taki już, yy, no może starszy troszeczkę. Nie to, że stary, ale starszy tylko ciutkę, nie? No to tak, tak tylko tak odpoczywam bardziej na działeczce w domku, nie? Przede wszystkim ogródeczek i traweczka. To są takie moje małe koniki, które bardzo lubię tam być przy tym. Koszenie trawy, bo dlatego, że uwielbiam, jak jest tak ładnie zrobiona ta trawka, bo mi się po prostu dla oka bardzo mnie to cieszy. Mówię, no teraz już jestem na tym etapie życia, że no ten PESEL się tak przesunął, że muszę tak no trochę myśleć ze spokojem na, o dalszej przyszłości emerytalnej. I dlatego tak, no, tak troszeczkę już tonuję, tonuję, ale nieraz ja lubię tak się, że tak powiem, tak wybuchnąć, tak pocieszyć się, tak wejdę, to tak nakrzyczę, bo jestem dość donośny głos mam, więc mnie słychać wszędzie, może mnie mało widać, nie, nie widać mnie tak, ale słychać mnie jest, nie? Także bardzo się tak tutaj, no, nie wiem, rzucam tak troszeczkę, no, niepotrzebnie zresztą.
Tak?
No tak, no bo to później moje serce troszeczkę dostaje przez to w kość, nie? Coś ja zrobiłem, no zrobiłem dla siebie i też dla pracy tutaj. Przestałem pić alkohol. To był czas, gdzie tak miałem też tam swoich przełożonych, takich bardzo bliskich i tutaj prezes też był taki blisko znowu z tym moim, z moim przełożonym i, i, i tak no wszyscy razem żeśmy się jakoś tak zgrali. No oczywiście moi koledzy też, którzy, z którymi też tam no nieraz pozwalałem sobie, znaczy często nie nieraz, bo to nieraz to jest za rzadko powiedziane, nie? Często. Coś napić się alkoholu, no i to był tylko tak, taki, taki bardzo fajny moment w moim życiu tutaj w Dozamelu, w mojej pracy.